Witam Państwa bardzo serdecznie. Po czterech dniach ciężkich prac mamy taki etap, czyli mamy wykopane częściowo pod ławy fundamentowe. Tu mamy tak, ławy fundamentowe w szerokości osiemdziesiąt centymetrów, stopy szerokości metra, jedna stopa kominowa szerokości metra i czterdzieści centymetrów będzie w tym miejscu, czyli to będzie tak jakby troszkę salon, troszkę kuchnia, pół na pół. Także tutaj jeszcze została jedna deseczka do wycięcia, to za chwilę. To jest wszystko do wykopania. Porządkujemy, kopiemy resztę, to co trzeba wykopać. Kąty proste zachowane. Poziomy mamy różnicę dwa milimetry, ale myślę, że to nie jest jakaś tam wielka wpadka przy mojej pierwszej budowie, własnej budowie z pomocą ojca. Tak to mamy. Tu gdzie stoją taczki jeszcze będzie wykopane na kanał, ale tam będzie tylko zrobiony około dziesięć centymetrów chudziaka, bo grunt jest naprawdę dobry. I bloczki fundamentowe będą robione. No, da, da się siatkę zbrojeniową jeszcze na spód. Ładnie się zaleje, zaizoluje. Tak. Tak. I tak to wygląda. Tyle jeszcze mamy kopania. Tu w tym miejscu jest kuchnia właśnie. Jest, będzie. A tu mamy wejście do naszego domku przyszłego, który mam nadzieję niedługo powstanie. Dziękuję.